Chodźcie sobie razem zajrzymy do matematyki. To jest książka z wydawnictwa Adamada i założeniem, ja nie znosiłam matmy, więc ja zawsze, jak wiecie, do y, jeża podchodzę z, y, do takich książek, ale z drugiej strony świetnie rozumiem, że to jest bardzo złe podejście i nie chciałabym na przykład, i udało mi się nie przenieść tego na moje dziecko, takiej niechęci. A zobaczcie, jak tutaj to jest super zrobione. W ogóle nie ma tu nudy. Dzieci mają szansę na e, takie bardzo praktyczne i pomysłowe poznawanie najróżniejszych e, rzeczy związanych z matematyką. I tak Wam przekartkuję, bo jest tutaj tego bardzo dużo. Też mi się podoba taki spójny te, te kolory, nie? Że tylko biały, czarny i pomarańczowy. E, Więc zobaczcie, to wcale nie jest jakieś takie bardzo, bardzo proste. Jednocześnie, o, już widzę tutaj takie e, pomysłowe metody e, różnych rozwiązań. Chodźcie sobie razem zajrzymy do matematyki. To jest książka z wydawnictwa Adamada i założeniem, ja nie znosiłam matmy, więc ja zawsze, jak wiecie, do y, jeża podchodzę z, y, do takich książek, ale z drugiej strony świetnie rozumiem, że to jest bardzo złe podejście i nie chciałabym na przykład, i udało mi się nie przenieść tego na moje dziecko, takiej niechęci. A zobaczcie, jak tutaj to jest super zrobione. W ogóle nie ma tu nudy. Dzieci mają szansę na e, takie bardzo praktyczne i pomysłowe poznawanie najróżniejszych e, rzeczy związanych z matematyką. I tak Wam przekartkuję, bo jest tutaj tego bardzo dużo. Też mi się podoba taki spójny te, te kolory, nie? Że tylko biały, czarny i pomarańczowy. E, Więc zobaczcie, to wcale nie jest jakieś takie bardzo, bardzo proste. Jednocześnie, o, już widzę tutaj takie e, pomysłowe metody e, różnych rozwiązań. A tutaj chcę Wam pokazać Nocny Ekspres, bo to jest opowieść jeszcze w takim zimowym klimacie. Sorry, że mi się tu zagięło, ale było czytane. O dziewczynce, która przyjeżdża do swojej babci, tak jak zawsze, na święta. Specjalnie chcę Wam pokazać, jak wygląda jeden rozdział, bo wydaje mi się, że to jest bardzo fajny pomysł dla czytelników, którzy próbują samodzielnie swoich sił, ale i wspólne czytanie sprawi Wam radość. Myślę, że dla dzieci siedem plus będzie to fajne. siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście lat. I nie ma tutaj obrazków, wiecie, na każdej stronie. Natomiast e, historia jest taka, że e, Dania, o ile dobrze pamiętam, e, przyjeżdża do swojej babci i e, babcia się bardzo, bardzo dziwnie, o właśnie, Dania, e, ba- bardzo dziwnie zachowuje i w pewnym momencie znika. Za to pojawia się Nocny Ekspres. I trochę na początku, jak czytałam o tutaj opis, zaraz Wam tutaj też zrobię zdjęcie, to skojarzyło mi się Nocny Ekspres, to taki trochę jak Polarny Ekspres i też zimowy klimat grudniowy i w ogóle jakby ten temat. Natomiast no faktycznie jest magicznie, natomiast no widać od razu, że dla starszych dzieci, ale z ekspresem w tle. Chciałabym jeszcze zajrzeć z Wami do przepięknej książki, wydaje mi się, że trochę niedocenionej w szale jesienno-zimowych e, polecajek. I dlatego wracam do niej, bo wygląda, jakby była właśnie taką opowieścią jesienną, a to jest opowieść o emocjach i super przygotowana, bo poznajemy tutaj Edzia, który czasami tak jest, nie? Że wszystko zaczyna się od drobnostki i e, jeden mały, zły humorek, to wszystko się zbiera, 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 narasta i potem z tego się robi cała sterta. Edzio tak wszystko zamiatał, każdy ten swój zły humorek na jedno miejsce, na taką właśnie stertę, no w tym wypadku liści. I zobaczcie, ile tego się nazbierało. I tutaj tak fajnie jest napisane, że na górze były pokazane, znaczy były, no są piękne, piękne rzeczy, których Edzio nie widzi, bo spójrzcie, jak to wszystko tutaj jest zakopane. I on tutaj zamiata z zapałem i dodaje nowe rzeczy. Patrzcie, jak to wygląda w pewnym momencie. Wszystko już jest zapchane tymi właśnie no, liśćmi, czyli małymi kłopotami, ale przychodzi wiatr i to wszystko rozwiewa i e, zaczyna być widać to, co do tej pory było zakopane. I Edzio tak się zastanawia, czy e, to jest dobrze, no bo on się tyle nazamiatał, tyle nasprzątał e, i e, w pierwszej chwili jest zdenerwowany, ale potem e, zaczyna myśleć, że może jednak, e, jak już się kolejne te liście tutaj e, zbierają, że może jednak nie ma sensu tego zamiatać na jedną stertę. Czyli to jest książka normalnie do fajnego porozmawiania z dziećmi o e, emocjach. A tutaj mamy świetną książkę, która też gdzieś umknęła yy, i super, że, że sobie o niej przypomniałam. Zobaczcie, arcygroźne domostwory i e, Mika i wyjec to jest o dzieciach, które bardzo często są takie dzieci, boją się odkurzacza. I mamy tutaj, e, zobaczcie, jak to jest, to jest taki w zasadzie komiks. E, mamy tutaj salon i mamy tutaj dziewczynkę, to jest Mika. I Mika sobie tutaj, że tak powiem, ucieka ze swojego pokoju i wchodzi do mm, dalszej części mieszkania i zobaczcie, tutaj jest wyjec. To jest odkurzacz. Masa dzieci w pewnym wieku i to jest zupełnie naturalne, żeby była jasność, boi się po prostu odgłosów, yy, głośnych rzeczy i dużych rzeczy i dlatego odkurzacz na tej liście bardzo często jest.
Patrzcie, jak sobie ona go tak widzi, do, tak do końca wyobraża i ona podejmuje tutaj z nim, że tak powiem, walkę. Próbuje go tam zasłonić, o zobaczcie, on na nią warczy. Ostatecznie finał jest taki, że po tym jak było posprzątane, między innymi dzięki temu właśnie odkurzaczowi, Mika pokonała wyjca, ale od nowa wszystko jest do sprzątania. A dzisiaj ja Wam przypomnę o bardzo fajnej serii Archeologia. Zobaczcie, mumie, złoto i stare skorupy. A tutaj jest, wcześniej jeszcze było na ratunek i e, o tym opowiadałam i nawet jest w którymś zestawieniu książek edukacyjnych. Uważam, że to jest po prostu masa, masa ciekawostek, e, e, ale takich też faktów, takich naprawdę, ja, e, czasem tak się mówi, że samo mięso jest tutaj w środku i dokładnie tak tutaj jest i dokładnie też tak jest z archeologią, że jeżeli macie dzieci, które chciałyby poznać najróżniejsze fakty, ciekawostki, zobaczcie, ile tego tutaj jest i wcale nie jest to opisane tak bardzo, bardzo ogólnikowo, wręcz przeciwnie. Zaraz Wam tutaj najadę na, na właśnie ten spis treści, czekajcie. Zobaczcie, ile tutaj tego jest i wszystko o pracy archeologów i w ogóle kim jest archeolog. I patrzcie, jak dużo możecie sobie przytrzymać ręką, żeby, palcem w sumie, <laughs> żeby przeczytać wszystko tutaj ze szczegółami. A e, pokazuję Wam to specjalnie dlatego, że to nie są tylko, wiecie, takie informacje, o, że tam kiedyś coś tam było, tylko zobaczcie, można sobie tutaj po prostu odnaleźć muzeum e, i e, różne muzea i sprawdzić, e, jak to wygląda. I część z tych muzeów też ma strony online, więc oczywiście no nie każdy może po prostu jechać, ale myślę, że coś takiego, jeśli chodzi o edukację, jak najbardziej dla dzieci powyżej tak siedmiu, ośmiu lat i w górę, w górę, w górę.